Mojżesz powiedział do ludu: Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz więc miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Wpoisz je Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do Twojej ręki jako znak. One Ci będą ozdobą między oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu i na Twoich bramach. Gdy Pan Bóg Twój wprowadzi cię do ziemi, o której poprzysiągł przodkom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, że da Tobie miasta wielkie, bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice i gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł i nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz się bał Pana Boga swego, będziesz Mu służył i na Jego imię będziesz przysięgał. W Polsce, w Europie dziś święto świętej Teresy Benedykty od Krzyża, Edyty Stein, patronki Europy, i ja teraz jestem w Europie, jestem w Polsce, jestem w Karkonoszach, więc mógłbym też rozmyślać o tych słowach, które czytamy tutaj, ale duchowo łączę się z Surgutem, z Syberią, a tam dzisiaj są czytania z dnia, więc zapraszam do rozmyślania nad słowami z soboty osiemnastego tygodnia zwykłego. I słyszę piękne słowa, przykazanie miłości Boga. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Czy kochamy Boga rzeczywiście całym sercem, całą duszą, ze wszystkich sił? Czy jest to ta wielka miłość? Czy łączy nas z Panem Bogiem miłość? Czy nie jest to tak, że jest jakieś przyzwyczajenie, jest może jakaś taka relacja poddaństwa, jest relacja jak jakiegoś kierownika, prezesa do podwładnych? Czy rzeczywiście ja czuję miłość do Pana Boga, że On mnie kocha i ja chcę kochać? Jak się kocha, to chce się z Nim być, to się chce rozmawiać, to się tego kogoś zauważa, o nim się myśli, to się czuje i też o tym się rozmawia i też o tym dzisiaj słyszymy. Pozostaną w Twym sercu te słowa, które Ci dziś nakazuję. Wpoisz je Twoim synom, będziesz o nich mówił. Wpoisz je Twoim synom, czyli przekażesz dzieciom tę miłość Boga. Czy wychowujemy dzieci, młode pokolenie do miłości Boga, żeby one widziały, że miłość Boga, wiedziały o tym, że Pan Bóg je kocha i też kochały Boga? Czy jest celem wychowawczym rodziców, nauczycieli, wychowawców, czy jest celem wychowawczym to, żeby dzieci kochały Boga? Wpoisz je Twoim synom, będziesz o nich mówił. Mówił, przebywając w domu w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. W domu i w czasie podróży, w różnych sytuacjach życia będziesz myślał, mówił o miłości Pana Boga, będziesz tym żył. I kładąc się spać i wstając ze snu, czyli jak się kładziemy spać, co jest ostatnim naszym, naszą myślą, naszym gestem, naszym Tym, co robimy ostatnie. Co, co robimy przed snem? Może gdzieś jeszcze siedzimy w telefonie, może telewizor jeszcze oglądamy, a może warto, żeby ostatnie było miłość Pana Boga, czyli znak krzyża, modlitwa, myśl o Bogu. Przecież sen, jak usypiamy, jak wieczorem kładziemy się spać, to jest obraz naszej śmierci. Jak chcemy umierać? Co chcemy w ostatniej chwili życia? O czym chcemy myśleć? O czym mówić? Co przeżywać? Co czuć? Czy nie miłość Pana Boga? I warto, żebyśmy też kończyli dzień właśnie taką miłością Pana Boga. Kocham Cię, Panie. W tej jedności miłości, żebyśmy byli w ostatniej chwili dnia. Ale też gdy wstajesz ze snu, początek dnia, jak się zaczyna dzień, czy pierwszym, co robimy, to myślimy o Panu Bogu, robimy znak krzyża, modlimy się, mówimy Panu Bogu, że Go kochamy. Czy może pierwsze zaraz gdzieś tam w telefon patrzymy, czy przeżywamy, jaki to trudny dzień nas czeka. Może trzeba zacząć od Pana Boga. Bardzo ciekawe jest też to w tym czytaniu. Pan Bóg wprowadzi cię do ziemi, o której poprzysiągł twoim przodkom, że da tobie miasta wielkie i bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice, gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł i nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu. Ile jest takiego czegoś, co rzeczywiście myśmy nie natrudzili się przy tym. Nawet ja teraz jestem w tych górach, w tych Karkonoszach, patrzę na ten las, na te góry, na te szlaki. Piękne miejsca, piękne miejsca i ja się nad tym nie natrudziłem. To jest dar, że ja mogę z tego korzystać, że ja mogę się tym zachwycać. Ja mogę tutaj uwielbiać Pana Boga i mogę tutaj odpoczywać. Ja się nad tym nie, nie natrudziłem. A ile mamy tych miejsc, domów, rzeczy, którymi się posługujemy, miast, w których mieszkamy, świata, w którym żyjemy, że myśmy się nad tym nie natrudzili. My często lubimy podkreślać, jak dużo żeśmy się nad czymś natrudzili, że coś jest właśnie tylko swoimi rękami czegoś, do, do czegoś doszedłem. A ile jest tego, do, do czego nie doszedłem swoimi rękami, co jest mi po prostu dane, żebym widział to jako dar, żebym przeżywał to jako dar, żebym się cieszył, dziękował przede wszystkim Panu Bogu. To jest właśnie znak miłości Pana Boga. Strzeż się, byś nie zapomniał o Panu. Byś nie zapomniał. Łatwo jest zapomnieć, łatwo jest sobie przypisać, łatwo jest w ogóle o tym nie myśleć, ale wszystko to mamy od Pana. Nie zapomnij o Panu, nie zapominaj o Panu. Myśl o Panu. Niech Pan będzie w Twoich myślach, niech Pan będzie w Twoich słowach, niech Pan będzie w Twoim sercu. Nie zapomnij, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu. Będziesz się bał Pana Boga swego. Co znaczy bał? Bał nie w sensie tak, jak się boimy kogoś niebezpiecznego albo czegoś niebezpiecznego, ale bał się bojaźń Boża, czyli wielki szacunek wobec wielkości, świętości Pana Boga, wobec Jego przeogromnej miłości też do nas, wielki szacunek, który aż jest do strachu, tak jak boimy się na przykład wielkich gór, majestatu gór, bo szacunek wzbudzają, moc wyrażają, żebyśmy się bali właśnie w takim sensie, wielki szacunek do wielkości świętości Pana Boga.
Dzisiejsza Ewangelia. Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i padając przed Nim na kolana prosił: Panie, zlituj się nad moim synem, jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do Twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: o plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Od owej pory chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali, dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić. On zaś im rzekł: z powodu małej wiary waszej. Bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się i nic nie będzie dla was niemożliwego. Panie, zlituj się nad moim synem, jest epileptykiem, bardzo cierpi, często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Jak często są tacy ludzie, może nie epileptycy, może nie opętani, a ludzie, których rzeczywiście rzuca to w ogień, to w wodę. Na przykład dzieci, nad którymi rodzice nie panują. No, starają się wszystko robić, żeby dobrze wychować, żeby dobrze się zachowywały, a nie mogą nic zrobić. Już czytają książki, chodzą do psychologa, już po różnych lekarzach chodzą, różne metody stosują i nic nie pomaga. A czy się modlą? A czy proszą właśnie takimi słowami: Panie, zlituj się nad moim synem. Panie, zlituj się nad nim. A może są tacy ludzie i dorośli, który, którzy czynią coś złego, rzucają się w ogień i w wodę, albo w wódkę, albo w jakieś zło i bliscy, rodzina nie panują nad tym, nie wiedzą, co z tym zrobić, płaczą, są bezradni. Może właśnie trzeba zwracać się jeszcze bardziej do Pana: Panie, zmiłuj się nad nim, nad tym człowiekiem, modlić się za niego. Ale też czemu uczniowie nie mogli nic poradzić? Bo Jezus mówi: z powodu małej wiary waszej. My często się modlimy, modlimy się nawet wiele lat, ale my nie wierzymy, że ta modlitwa dzisiaj może pomóc. Że właśnie teraz ta modlitwa ma taką siłę, że może wszystko zmienić. A nawet jak nie dzisiaj, jeżeli Pan Bóg uzna, że jeszcze nie dzisiaj, to w najbliższym czasie na pewno zobaczymy Bożą pomoc, Bożą odpowiedź na tę naszą modlitwę. W ogóle my jak o coś prosimy Pana Boga, to my wierzymy? Wierzymy, mamy taką wiarę, że góry mogą, możemy przenieść. Jak jeśli ja proszę Pana Boga, no to przecież ta góra się przeniesie. No jasne, nie? Jak się modlę, no to, no to będzie odpowiedź. To Pan Bóg odpowie na to. Jeśli się proszę za tego człowieka, to Pan Bóg go zmieni. Jeśli proszę o jakieś wybawienie, jakąś pomoc, to Pan Bóg pomoże, Pan Bóg wybawi. To przecież jasne. Czy jest w nas taka wiara, kiedy się modlimy? Myślę, że warto by dzisiaj pomodlić się za takich trudnych ludzi, którzy są wokół nas, z którymi sobie nie radzimy, których bardzo byśmy chcieli, żeby się jakoś zmienili, żeby nareszcie normalnie żyli. Prośmy za nich i uwierzmy, że ta dzisiejsza modlitwa może im pomóc i nam też. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.